Drodzy widzowie, dziś robimy ranking najlepszych czołówek bajek. Bajek za dzieciaka. Bajek, które pamiętamy i kochamy. Bajek, o których może nawet zapomnieliście, a w głębi duszy i serca kochacie je. Ja. Drodzy widzowie, jak sami widzicie, już był taki film dwa miesiące temu. I widzowie chcą iść z rezim na fight. Dobra, kurde, dobra. Zatem będziemy się bić, bo zostałem tutaj oskarżony, że nie ma wszystkich bajek. Że jak mogło nie być takiej bajki, i tamtej bajki, i tej bajki, i tamtej bajki, i tej, i tej, i tej. No więc nie trzeba się fajtować. Robimy drugą edycję, drodzy widzowie. Dzisiaj ponownie w rankingu ustawimy najlepsze bajki. Ale! Bo jest jedno ale! Takie tici tici ale. Oceniam subiektywnie. Subiektywna ocena to osobista opinia, sąd lub interpretacja, która opiera się na indywidualnych odczuciach doświadczeniach i punktach widzenia rezidiusza, a nie na obiektywnych, mierzalnych kryteriach. No bo to oceniam ja, no, subiektywnie. Jeśli się nie zgadzacie z tą opinią, to... Yy, komentarz napisz, że się nie... Jesteście <laughs> gotowi? To było chyba głupie. Nie To było chyba, chyba głupie. Kto pod wodą ma

no nie pomyliłem się, mówiąc na początku to było coś głupiego. Był często głupkowaty, ale ja tą bajkę dobrze kojarzę, a co najciekawsze, najśmieszniejsze, ja tą bajkę totalnie kojarzę jeszcze z moim kuzynem dalekim z Niemiec, u którego tą bajkę oglądałem pierwszy raz w życiu, Takiego jeszcze w Polsce nie było i miałem takie CO to JEST? CO, co TO? ALFANO SPONGEBOB? SpongeBob był zajebisty. To nie było złoto, to było zajebiste. Nagita yy, nie zasługuje, w sensie to, to jest za mało. Kurde, git to jest takie, wiecie, to jest takie okej, okay, nie? Aż pompa z był zajebisty, no. No nawet to nie ma o czym mówić i straszne gunwo. No więc to są nasze kryteria i to właśnie w nich będziemy oceniali. Zanim pójdę do kolejnej bajki, drogi widzu, jeśli oglądasz ten film, a nie zostawiłeś łapki w górę, bądź nie zostawiłaś, nie napisałeś, bądź nie napisałeś komentarza, bądź nie zasubskrywaliście tego kanału, to... Zapierdzielę taką robotę. Żartowałem. Nawet jeśli tego nie zrobiliście, to ja i tak to będę, przecież, to, nagram to przecież, nie? Przecież to, to, ja ten film robię dla was, drodzy widzowie, nawet jeśli wy nie doceniacie mojej pracy i gardzicie moim podejściem, czasem pracy montażysty, em, przygotowaniem tego materiału, to naprawdę nad tym pracuję, nad tym pracują cztery osoby, żeby to wszystko, co się tutaj dzieje na tym kanale mogło się odbyć. Więc doceń to, drogi widzu, bardzo proszę. Przepraszam, jeśli ktoś jest na słuchawkach. Piękny z Madagaskaru! To jest po angielsku! Dobra, już wystarczy. Pingwiny z Madagaskaru. Dla mnie git. Ale one na miano gita zasługują tylko i wyłącznie, w mojej opinii, ze względu na film. Gdyby nie film Madagaskar, nie byłaby moim zdaniem tak dobra i to jestem wręcz pewien. Ale te pingwinki były spoko. Były git. Co, nie zgadzasz się już, drogi widz, no? Nie zgadzasz się już, no? No? I co? To jest mój ranking, a nie twój. O, ale to stare. Czy naprawdę piosenka jest tutaj lektorowana w ten sposób? Wiecie, że tego intra nie pamiętam: w sensie ja oglądałem tam Major'ego i to naprawdę dużo y, odcinków, ale ja nie pamiętam tego intra. Za cholerę! No totalnie, jakoś mnie to w życiu pominęło. Kojarzę, to nie jest tak, że nigdy nie widziałem. Tom i Jerry, no, coś mi świta, ale daleko. Tom i Jerry to jest totalna klasyka. No, na złoto tego nie dam, to było zajebiste. To było zajebiste. Tom i Jerry był zajebisty, ale no, sorry, nie dam tego na złoto. No, nie jestem dziewczynką. <śm> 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 No, ale mi się dzieciństwo wspomniało. Ale mi się dzieciństwo wspomniało. Jakie to jest piękne. Jest tam kompletnie nieobiektywny. Kompletnie. To jest Reksio czy co? i eksy widzę. To będzie Reksio, tylko nie widać całego logotypu. Klasyka gatunku. Top of the top. Jak byłem mały, każdy dźwięk tego intra miałem po prostu zakodowany w głowie teraz w wieku 29 kuźwa lat. Chłop dorosły, żona, dzieci, zaraz, wszystko, a ja normalnie nucę prawie każdą nutkę z Reksia. Ten na końcu jeszcze zawsze Tylko ja tak robię? Naprawdę napiszcie w komentarzu, błagam, uratujcie to i nap, nap, napiszcie, że ja też, ja też. Proszę, proszę was. Napiszcie. Było sobie życie. I teraz tak. Ta, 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 czołówka, ta czołówka jest w ogóle tak długa. Życie żadne czas. Nie, a tak całkiem serio. Te intro jest, jest spoko, ale jest strasznie długie. I było sobie życie, odle było zajebistą bajką, że naprawdę uczyło dużo. I ta bajka była naprawdę bardzo mądra i ja ją uwielbiałem, dlatego że jak ją oglądałem, to moje entertainment dziecięce, w sensie ta rozrywka, zapotrzebowanie na rozrywkę było zapotrzebowane, w sensie zaspokojone. <laughs> Idiota. No i to, że mi to dało tą rozrywkę to jedno, ale ja byłem świadom i wiedziałem, że dzięki tej bajce się Uczę. I to było zajebiste. To o krwinkach uczyło, o organizmie, o tym, co jest złe w organizmie, jak działa organizm, w jaki sposób choroby się wytwarzają i tak dalej, i tak dalej. To naprawdę było zarąbiste. Ja uważam, że ta bajka zajebista. Naprawdę, no nie złoto. Bo to nie była bajka na poziomie złota. To była bajka naprawdę przezajebista. Bolek i Lolek? Kurde, ja z nimi miałem różnie. Ja Bolka i Lolka trochę nie lubiłem. Czasem ich lubiłem, a czasem mnie w kur... miłosiernie. Tam były fajne przygody, fajne historie, ale jakoś tych okrągłych głów ja nie lubiłem. Miałem z nimi problem. Taki subiektywny, bo to subiektywny ranking. To jest ranking rezidiuszka. Dla mnie Bolek -Lolek to był git. To było takie, no, no to tutaj, no. No, nawet, no nawet, no to nie, no nawet to zrobiłem, patrzcie, nawet to powiedziałem. No to to był Bolek Lolek w moim mniemaniu za mojego dzieciaka. No. <laughs> O nie! Nie! Na Nienawidziłem Miś uszatek. Kur jak ja go nie lubię. W sensie, ja szanuję, że polska produkcja... To jest polska produkcja? To jest polska produkcja, nie? No. Miś Uszatek to polska bajka. Kultowy serial animowany, produkowany przez telewizję polską w latach 75 do 87. Postać Misia powstała na podstawie książek polskiego pisarza Czesława Janczarskiego. No ja kumam, że to jest polska produkcja. Ja szanuję. Tak jak zresztą myślałem, musiałem się tylko upewnić. Ja szanuję, że to jest polska produkcja, ale ja tak k***wa ku... nie lubiłem Misia Uszatka. On mnie tak w... Ja nie wiem, czy to jest kwestia tego, że to była bardziej bajka naszych rodziców i my, jako młodsze dzieciaki, bardziej XXI wiek potrzebowaliśmy czegoś innego. Może, nie wiem, bo się czasy zmieniają i to jest normalne. Ale ja go nienawidziłem, no? Ale i tak pamiętam te intro i mógłbym sobie to zanucić tutaj. Zanucić od dziś. Dla mnie ta bajka była... Uff. No nie lubiłem bardzo, co się wiadomo teraz, że trochę świruję tutaj reagując, ale to mimo wszystko jest w sferze prawdziwych moich odczuć, które staram się wam jakoś tak uzewnętrznić, jakie kojarzyły mi się za dzieciaka, w sensie teraz mi się kojarzą jakie były to emocje za dzieciaka i pamiętam, że ja no, nie lubiłem na maksa, na maksa, nie, nie wiem dlaczego, to jest moja subiektywna, głupia opinia, a szanuję, bo to polska bajka, a tu mało jest tych polskich, no bo Legolek jest polskim, to jest no nawet, Miś Uszatek jest polskim, to jest strasznym głównie. To wszędzie wygrywa wszystko to, co nie. Okej, okay, Reksio, złoto. Reksio to. No a też polskie, podkreślam, polskie, bielsko-biała, panie i panowie. No. I to nie tylko Reksio, bo z bielsko-biała też jest właśnie między innymi. Bo... Lek -l -lek? Lek -l -lek? biała Bielsko-biała. No, studio filmów rysunkowych, Bielsko-biała, nawet byłem w tym studiu filmów rysunkowych i mieliśmy tam nagrywać Sabotażystę. Ale się wysrało. Nie, <laughs> ja, bo tam te rekwizyty wszystkie były, to było niebezpieczne, mogły się uszkodzić. No kojarzę to, no. I nie zanudzę, nie ma szans. Jestem przecież jedną z was, kimkolwiek. Kiedy ci pomocy tak jak na skrzydło. Kimkolwiek. Kimkolwiek. Powiem tak, dla mnie to była bajka, dla mnie to było takie no nawet no, Wiktoria pamiętam, moja siostra była fanką kimkolwiek i w ogóle cała ta kimkolwiek jest w takim stylu bardziej no dziewczęskim, nie? Że dziewczyny chciały, chciały żeby też być super bohaterem, więc zrobili im bajkę tam, żeby, żeby laski też... Żartuję oczywiście, że czatomówki były. Coś by tam się jeszcze znalazło, nie? jest tych bajek, gdzie kobiety były numer jeden. <laughs> Żartuję oczywiście, to takie głupie, debilne, szablonowe i stereotypowe żarty. Nic innego. No ale kimkolwiek to było takie dla mnie, no nawet, ja już ja już tak za bardzo wtedy fanem nie byłem. Ojej! Jedyne co ja pamiętam, to to, że ten chłopak był czy jest podobny do mnie. Na, na desce nigdy nie jeździłem. Bo te włosy wtedy z taką grzywką to był dopiero początek takiej mody. No do dziś, nie, no nie wiem, dzisiaj mam już inną trochę fryzurę, ale no, miałem kiedyś taką bujną czuprynę grzywa, i to była nowość w tamtych czasach, jak taką fryzurę się nosiło. Niewiele osób taką fryzurę w ogóle miało. Byłem prekursorem, Kurwa, co? <laughs> no cóż, gdzie tego smoka możemy dać? No to taki gitek był chyba, nie? Tak się tutaj rozłożyłem aż za tym komputerkiem i kombinuję. Chyba git. No, git. A była. No nawet, no, tak zróbmy. Ona była, ona była no git, więc no nawet. Bob budowniczy, nie, nie, sam. Tego nie pamiętam? nie straszne nam. Bob budowniczy, zawsze na radę. Bob budowniczy. I patrzcie, to nie jest bajka animowana, tylko to jest bajka na makiecie z tego, co widzę, robiona. Nie pamiętałem tego, że to była makieta, no to jest makieta wszystko. Czyli klatka po klatce, było z plasteliny to chyba robione i z elementów plastikowych. Muszę to wygooglować, czekajcie, halo. Oryginalna wersja brytyjska wykorzysta animację poklatkową z fizycznymi modelami. Nie, co jak co, eee, k***a, ku... no stary jestem no, ja p***e, pier... ale mnie to wk***a. Zobacz, na złocie mam tak, Reksia będę miał teraz działalność, czy jest Bob Budowniczy i Reksia jest w kategorii złoto. W zajebistych kategoriach SpongeBob, jest y, Tommy Jerry, jest było sobie życie. pingwiny są na gicie, a te nowe gówna są na gównach i no nawet, no. To już, to, to już, to już pokazuje, kto to opinią, opiniuje. To ja jestem starym chłopem, no. Bob Budowniczy był zajebisty I odwalcie się od Boba, Bob był. Ja nie wiem, no ja jestem z tych czasów, gdzie tam nie było takiej stymulacji, nie wiadomo jakie, no i mnie taki Bob budowniczy, to byłem tak jak ja teraz patrzę na te bajki z dzisiejszych czasów, to ja nie wiem co się dzieje, to nie ogarniam. No ale z muminkami też mam story Przemek Cieszę się wreszcie są Nasze muminki Nasze muminki Dobra, no. W... Znamy muminki, lubimy muminki. Okay. O Włóczyki. On był, on był sztosem. Włóczyki to był taki. z szacuneczkiem ziomeczek. On nie był głupi, on nie był infant. Ja jej nienawidziłem, Jezu. Jak ja jej nienawidziłem, ty mej pi. Jak ja jej nie lubiłem. Słuchajcie, ja z muminkami on tak. Git to chyba jednak za mało i to chyba jednak zasługuje na kategorię zajebistą, dlatego że muminki miały w sobie czasem trochę grozy i to było spoko, że one były czasem takie, że jak się oglądało, to one miały czasem takie... o To co teraz? Albo... Co to? Boję się tego. Bo one miały czasem w sobie takie, wiecie, takie spirytualne, tak to mogę nazwać, spirytualne, że. S -s spirytyczne. Chodzi mi o to, że one miały w sobie taką głębię. I to nie była taka płytka bajka typu Bob budownicza. O, oh, trzeba wykopać dziurę! To był Bob budowniczy, no też były jak jakby Bob. Ja pierdziel. Ale tak było, no. Jakby porównać baba budowniczego do Mominków, to to jest mniej więcej ten poziom tego, co przed chwilą oscenizowałem, Od Mominków, które miałem w sobie polot, miały w sobie jakiś morał, było tam to rzeczywiście głębsze. Były jakieś czasem takie, takie, wiecie, takie mm, zabiegi psychologiczne stosowane, i, i tam było, no, tam naprawdę to było głębsze, no. Muminki to były zajebiste, no. Były, były, by, były zajebiste. Ja nie wiem, jak to nazwać, tego słowa mi brakuje. Nie, że duchowe, nie, no, nie ruch religijny. Ej kupa dobrze moja podświadomość podpowiedziała. Spirytualne odnosi się do spirytualizm spirytualizmu. Termin ten może też odnosić się do idealizmu filozoficznego, który zakłada istnienie jedynie substancji duchowych w rzeczywistości. A materialne ciała są jedynie konstrukcjami umysłu. KUA mój mózg jest jednak boski! Nie, ale tak całkiem serio, w sensie e spirytualne i błądziłem, bo nie byłem pewien i nie chciałem, wiecie, tutaj fagaty piernąć. Nieważne, nieważne, nie przestanę jej cisnąć. Przepraszam, to już taki klasyczek u mnie. Żarty, oczywiście, robię tutaj żarty, no to są żarty wszystko. Proszę cię, nie, nie wysyła mi pozwu sądowego, są żarty. Ten film to jest satyra. Jeśli kogo... Ach, <głupie>, oh, głupie żarciki. Czasem się trzeba odmurzyć, drodzy widzowie. Trzeba, trza, trzeba żyć lekko, trzeba żyć lekko i przyjemnie. Ale trzeba być w życiu sumiennym i konsekwentnym. O, oh, więc ja konsekwentnie cisnę belkę. <głupie> Ja nie mogę się dzisiaj nie nadaje tego odcinka. Nie, no m, podsumowując te story z muminkami, spiritualne. No, i bawi i uczy. Dzisiaj nawet dość sporo uczę. Słuchajcie, no muminki były zajebiste. Są w kategorii. Idziemy dalej. Szafa, gra. A teraz o mojej rodzinie. Świat według Ludwiczka. Co? Ku Spodziewać się możecie, wiecie czego. Ta bajka zawsze była dla mnie taka, nie wiem, taka obrzydliwa, taka niechlujna, taka brudna taka była, no. Ja tego tak nie lubiłem. W ogóle tego nie lubiłem. Ja tego w ogóle nie... Znaczy widziałem coś tam, no bo żeby czegoś nie lubić, to trzeba sprawdzić, czy się lubi. Więc jak sprawdzałem, czy lubię, to wiedziałem już, że nie lubię. I jest ta bajka dla mnie. No, nawet niżej... No nie, no to miś uszatek przy tym jest wciul lepszy. No, to miś uszatek powinien być tu. No nie, no. no. brakuje mi takiej kategorii, że powinienem szanować, więc szanuję, ale nie lubię. Tam powinien być miś uszatek. No naprawdę, tak mam z misiem. Nie wiem dlaczego. jest taka powinność nie wiem, kurwa, przez ten polski aspekt, pewnie patriota ze mnie jest po prostu. No, tego nie mogę zostawić razem. Tego tego ziomeczka tutaj obrzydliwego z Umyślałym Uszadkiem. On, no, mi się jest wyżej, się jest wyżej. No, ale nie mamy kategorii, Misiu, sorry. Ja pierdzielę ta bajka. Szanowni Państwo, czas na film. To było. głupie, debilne i złe wręcz. Ale wciągające. Ta bajka była nienormalna. W ich rodzinnym miasteczku pracują straszydła. Tylko Hojrak może obronić swoją przerażoną rodzinę! Ja się niby boję! Ech, e! Ta bajka była strasznie idiotyczna, ale ona wciągała. Ja wiedziałem, że ta bajka jest zła i pokazuje złe przykłady, i ona nie była na pewno wychowawczą bajką, dobrą bajką, ale ona naprawdę, jak tylko mogłem, to ją oglądałem. Ale kryliśmy się z kuznami, bo oni mieli kartę network tam już kilka lat wcześniej niż my. Nam długo kablówki chcieli zainstalować dla dobra psychy. I chyba na dobre wyszło, szczerze mówiąc. <laughs> Mogę podziękować rodzicom. I pamiętam, że jak oglądali hojaka tchórzliwego psa, to, to było po wiecie po cichu bez ich zgody. Hojrak, tchórzliwy pies, uważam, że był bajką zajebistą, ale jego debilne przykłady i aspekty powodują, że trochę to obniża w kategorii. Bo to jednak jest łatwo zrobić coś kontrowersyjnego czy debilnego, a trudniej jest zrobić bajkę mądrą. Było sobie życie, nawet nie wiem, czy nie zasługuje na kategorię złotą. Więc ja Hojraka, bo tam były mega ciekawe przygody i niestworzone historie, ale było to często, morałem tego była debilna jakaś rzecz. Więc git ale było sobie życie chyba idzie w złoto bo ta bajka nie dość że była ciekawa to ona jeszcze była turbo mądra i szacun dla nich jak ograli tak dużo nauki dla młodych tak pozytywnym łatwym i przyjemnym sposobem jak bajka No i teraz se hejterów narobię. Dobra Remigiusz, chcesz stracić więcej widzów, czy, czy nieco mniej widzów chcesz stracić? Nie oceniam, ponieważ nie oglądałem. Bo mógłbym ocenić. Na, na przykład na złoto bym ocenił. Ale nie mogę, bo nie oglądałem. No. Kurde, z miałem różnie, wam powiem. Oni z jednej strony byli mega fajni, to całe ja bada badu, a z drugiej strony mam z nimi coś takiego, że nie lubiłem ich często. Nie wiem dlaczego. Totalnie nie mam argumentów. <śmieniczy> no... Cóż mogę rzec, no Zam do gitów, no git, ale patrzcie jak nam się ranking wyrównał. A w ogóle nie, nie ustawiałem tego. Wszędzie są po trzy. Hmm, <śmusznie> śmiesznie. Mnie można bardzo łatwo przeczytać. Nie nuciłem, podrygiwałem i pierwszy raz to słyszałem. No nie mogę ocenić Naruto, bo nie oglądałem. I Dragon Ball, i Naruto to jest dla mnie ta sama kategoria. Ja w jakąś zasadzie ciaka w ogóle te bajki mnie nie interesowały. No naprawdę, jak Boga kocham. No nie ocenię. No nie ocenię, bo nie znam kurde środka, no. Dawno, dawno. O! W krainie deszczowców zaginął porwanie Baltazara-gąbki. Czołówka. Baltazar Skarakowa ja pierdykam. Na wyrusza ekspedycja kierowana przez niemniej słynnego podróżnika Wawelskiego Smoka. Jo, <laughs> Któremu w niebezpiecznej wyprawie towarzyszy książęcy kucharz. <laughs> Bartolini Bartłowiej, herbu zielona pietruszka, mam na mija. Do usług? Ich śladem podąża. Tajemniczy Don Pedro. Karamba. KARAMBA! Ej, to są tak stare czasy. To są tak stare czasy, że to jest hit. Ja tą bajkę daję do kategorii zajebistej, dlatego że ona dla mnie jest strasznie sentymentalna i sięga cholernie starych czasów. Bardzo starych, jakby małym dzieciaczkiem, dzieciaczuszkiem, dzieciaczątkiem, więc dlatego ląduję w kategorii zajebistej. Ale ja nie pamiętam szczegółowo tej bajki. Ona tylko takie dalekie, ale to dalekie pokłady pamięci u mnie uruchamia. Pierwsze słyszę. Pierwsze słyszę. Pierwszy raz na oczy widzę. No nie, no no, nie oglądałem. Nawet nie mam bladego pojęcia, co to jest ten shamanów wcale. O kuźwa! O kuźwa! Drodzy widzowie, jeszcze słychać dzwonka dźwięk. Strażak sam na miejsce To też jest makieta. To samo co Bob Budowniczy. To samo. Sam, sam myśli, strażak sam, robi wszystko za dwóch, sam to prawdziwy zuch. <laughs> Spie. <laughs> nie no, żartuję, ale no dałem go no do... no nie no, nie przepadałem, jak tam leciało w tle to sp... ale nie lubiłem no. Zwycięstwem! i radości tyle da, że o to nasz klub, jeżeli chcesz. A spójrzcie na to, To, ta laska jest ulubioną laską z Wingsów mojej siostry. Wiki, nie kłam, jeśli się wyprzesz. A czemu miałabyś się wyprzeć? To była twoja ulubiona, pamiętam. Na, na, na. Dobra, zdradzę Wam coś. <laughs> Przez to, że to Wiki oglądała, ja też to oglądałem. I dam gita. Serio, tam były fajne przygody. Ja nawet pamiętam jak się karteczki zbierały, to ja miałem karteczki z Wings. Przez to, że Wiki zbierała też karteczki i ona chciała mieć karteczki z Wings, więc ja też miałem karteczki z Wings, bo jak z nią handlowałem, to mi dawała karteczki z Wings i pamiętam, miałem taką jedną zajebistą karteczkę z Wings. Wings było spoko, no. no przyznaję. Co to? Kurz ja tego w ogóle ja kojarzę nazwę Olinek Okrąglinek, Ale mnie to jakoś w życiu pominęło. To było jakieś takie. Oż sz... ja pierwszy już pamiętam. Ja tego nie lubiłem. To już było dla mnie też jakieś takie. To było za dziecinne. No nie, po prostu byłem chyba za stary na to. To mi się nie zgadza, bo ja nie wiem czy mogę to opiniować, bo ja chyba tego w ogóle nie oglądałem. O ku dziewięćdziesiąty 98, dobra to nie, to to. No czyli po prostu nie lubiłem tego, no. No nawet dajemy, no. No straszny gun bym tego nie nazywał, no nawet, no. I uwaga. Tydy, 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 Jaka ona jest stylowa! Guys, za samo to intro różowej pantery, powinna dostać złoto. I no, pantera była zajebista. Zajebista była naprawdę. Taka naprawdę mocna. Kurde, no to intro było niesamowite, ale za samo intro nie mogę dać złota chyba. No, zajebista. Zajebista to jest uczciwie, uczci, uczciwa opinia. Cześć, jestem Emily Elizabeth. A to jest Clifford, mój wielki czerwony pies. Gówno. Nie oglądałem tego nawet. Żartowałem.